Siemano kolano widzowie, z tej strony Krzysztof, a to kolejny odcinek na kanale Games. I dzisiaj, dzisiaj robię specyficzny odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy reagować na coś innego. Jak wiecie, ciągle teraz filmowałem właśnie tak, tamto tak, ale nigdy nie pokazywałem wam kolekcji screenshotów. Tak, screenshotów to robiłem od czasu dwa tysiące dwudziestego trzeciego do teraz. I właśnie dzisiaj je pokażemy. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba ta cała kolekcja. To będą chyba, chyba tak skończę na zdjęciach do dwa tysiące, do tego momentu. Więc zaczynamy. A więc to jest pierwszy w ogóle screenshot, jaki zrobiłem. Został zrobiony w grze Godzilla versus. King Kong. To jest taka przeróbka Fortnite'a. Tak? I tak będę wam pokazywał różne inne zdjęcia i opowiadał o nich. Drugie zdjęcie to jest z Backroomsów. Tu zaś z tej gry. Poprzedniej Godzilla. I to jest zdjęcia. O, tu jest ciekawa historia, bo ta gra została zamknięta niedawno. Jakby z kilkanaście miesięcy temu. No szkoda, bo była fajna gra. Grała mi się i to było jedyne wideo, które zrobiłem na YouTubie z tej, z tego, z tej gry. I to są te zdjęcia. Tutaj właśnie jest screenshot, to zrobiłem jak ten pociąg przejeżdżał. Tutaj jest ten, ten tam chyba był wykolejony albo nie. I tu są pociągi. Tu przejechał. Tu pociągi. Tu jedzie ten pociąg. Backroomsy. Tu właśnie są te kanadyjskie pociągi. Bum. Tu kolejne zdjęcie Lethanol. Kolejne. Kolejne, tu fajnie zrobiłem moment, bo jak przejeżdżał ten właśnie pociąg, to właśnie tutaj to fajne, patrzę, jaki fajny kolor, taki sam. Tu właśnie kolejne zdjęcie. A, dobra, to są, to są biało-czarne beczki, myślałem, że tam jest coś wykolejone, a nie. Bo już tak dawno robiłem to wideo, że zapomniałem. Tu przejazd, tu właśnie pokazanie. Kolejne. O, no i to są wszystkie zdjęcia z tej gry. I przechodzimy do kolejnej. Kolejna gra. I to jest C S X. To są dwa pociągi. Mam tu taki mały pociąg i tu jest taki wielki C S X obok. O, o! To zdjęcie jest bardzo nostalgiczne, ponieważ używałem jako tapety przez jakiś czas na moim komputerze. Przed tym jak przeniosłem wszystkie zdjęcia, to taką miałem tabelę. Serio.
Tu zgodzili, o Jezus, jaka nostalgia, tęsknię za Kaiju Universe, miejmy nadzieję, że powróci. To ja grałem Godzillą, kiedy zbierałem na Ghidorę. To jest, to jest James, ten czarny jeszcze kiedy, przed tym jak hamulce mu się zepsuły. Chyba poznajecie, skąd to pochodzi i chyba już sasy robicie się, bo wiecie, że to chodzi o hamulce, które później zawiodą i ten pociąg ucieknie. Tutaj zrobiłem taką serię, co gdyby Toma... Może zrobiłem, kiedyś może zrobię taką alternatywną serię właśnie, co gdyby Tomek do, udało mu się jakby dogonić właśnie, co gdyby Tomek dogonił. Co? I właśnie tu, właśnie co gdyby Tomas dogonił Kubę przed tym zakrętem, gdzie się później wykolei. O! To jest seria właśnie o skalę. O, <laughs> to jest zbyt podejrzane, chyba wiecie, co oznaczają te dwie wieże. James. Mój tykon jakby tutaj przeżyłem jak zabójcy. Taka piękna budowla, wiem, może być brzydka, ale ja tak zrobiłem. Domowo. Taką wysoką właśnie budowlę. Cała budowla, Siren Heady, łóżko. O, to jest Tribal World. Bardzo fajna gra. Tu mamy na przykład... O, to jeszcze kiedy było, jeszcze teraz jest nowy sposób, nowe emotikony, jak się to robi. Ale to zrobiłem zdjęcie właśnie Z S R R, to jest, a, to jest Naddniestrze. To jest jakby Naddniestrze, które nikt nie udaje, bo no to jest, to jest, to, to jest chyba Mołdowa, ale to jest chyba Mołdawia, a tak, Mołdawia chyba jest wkurzona o to, że tutaj jest, yy, jak się to na, Naddniestrze, a to jest rosyjska S S R, a to, to chyba Z S R R albo Wietnam, albo Chiny. Białoruś, Ukraina, Kanada, hmm, Turcja, tam Mogowie, tu Turcja. O, tutaj uciekający pociąg wykolejony. To robię dziwne składy. Z S R R, Bułgaria, Rumunia. Um, nie wiem, kto to jest, Cyprus in w śpiączce. Dziwne. Naddniestrze i Z S R R. Rosja, rosyjska S S R, C C P, M. Nie rozumiem rosyjskiego, jeśli jesteś Rosjanem, to pewnie to rozumiesz, co to mówi. O. Mamy tutaj, o, tu mamy rosyjską S S R, tu mamy Chiny, to są Chiny komunistyczne.
Yeah. Tutaj mamy Godzillę. Tu mamy Godzillę, jak zbierałem levela poziom siedemdziesiąty. To jest wideo, jak zdobyłem poziom siedemdziesiąty w Kaiju Universe. A tu, o. I tu właśnie zdobywałem, ach, jaka nostalgia za tym Kaiju Universe. Jeśli chcecie, to zalajkujcie to wideo. I miejmy nadzieję, że Kaiju Universe za niedługo powróci. Życzę też wszystkim powodzenia na testach. Tu siedem siedem. Tu, tu zderzenie z pobliską przyczepą. Napije się coś? To jest moment, jak siedem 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 zderzył się z tą przyczepą końską. Tu James i skład taki, co wziąłem. O! A to jest kolejna gra, w której rozwala się most i można tu pociąg też wykoleić. I jeden jest super, kuper dobry. Lecz może jechać pociąg z cysterną i wtedy jak wjedzie na most, można go wysadzić i cały most wysadzony. O, to jest Crackers Witherstorm, taka gra. O, tu jest Formidi Bomb i Witherstorm. O, to, to zrobiłem wideo, to jest Work at Pizza Place i ja właśnie witam samego siebie. To jestem ja. Tak, to ja jestem. Jeszcze wtedy nie miałem swoich słuchawek. Ja tutaj zrobiłem zdjęcie, bo to było rzadkie. Może... Widać, co chciałbyś dziś jeść? Potrzebuję chwili na decyzję. I bum. Ja bym wziął z pepperonim albo z, z tym, nie wiem czemu mój klon wybrał takie rozwiązanie, ale okej. Czas na jedzenie. A to są dwóch moich. Patrz, to są dwóch moich. Jeden zamawia normalne, a to zamawia epickie, że można więcej pieniędzy. A tu armia Godzilli. Jaka armia? Cztery Godzille. Ale nostalgia. O, to ja i Destroyach i Ghidorah na szczycie. Ghidorah właśnie na szczycie, co jest. Idziemy. Pociąg. Oto skład.
To jakiś error, ja coś tam przełączyłem źle. O, to jest skład, który robiłem. Oto wziąłem wszystkie lokomotywy, które są dostępne w grze i połączyłem jako gigantyczny pociąg. To były naprawdę dziwne rzeczy. Robiłem. Wszystkie lokomotywy C S X w tej grze. O, tą grę to ja pamiętam bardzo dobrze. To jest gra właśnie z Skibidi Toilet. Kiedyś nią bardzo dużo grałem, ale niestety z jakiegoś powodu została zdjęta i teraz jej nie mogę już znaleźć. A szkoda. Ale modele wyglądały całkiem dobrze. Oto Godzilla dwa tysiące dwudziesty jeden. O, to zdjęcie to chyba sobie dodam jako miniaturkę. To zrobiłem zdjęcie kiedy, bo też dodano później taką statuę tytana, tytana właśnie głośnika właśnie spoglądającego na miasto właśnie, tym na szczęście odinfekowany, tak na miasto. To było jeszcze przed epizodem pięćdziesiątym, więc dlatego nie jest ulepszony, ale ja sobie to dam do, na, na miniaturkę, nawet mogę to zrobić. Ja wziąłem to, wezmę. To wygląda bardzo dobrze. Ja sobie zostawię to jako takie właśnie, bo tak fajnie wygląda. Kolejne. Polska górą! Bardziej jakaś infekcja, to ja jestem Polską. Mam stare, dobre granice. Z Z R jest zniszczone przez coś. Tu James i zaś. Robiłem tu. Nie. A kolejny James z powodu jakiegoś... O, tu ulepszony Kiryu, kiedy właśnie został ulepszony. Godzilla. Tu zombie Gigan.
Tu właśnie robiłem roleplay do Czarno Alfa. Też kreator powiedział, że żadna data nie została utracona, więc dzięki Bogu, że mój termos nie został usunięty. O, tu jest taka gra, gdzie się wspieramy właśnie Freddy Fazbear's Pizza, jakby w animatroniki z y, Fredbear's, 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 Fredbear's jakoś tam. Właśnie jest to właśnie z F NAFa. Gigan, kiedy znalazłem część jakąś. A tu <laughs> jejce, ja odkryłem tutaj w wulkanie i zrobiłem zdjęcie, wiecie dlaczego? Zrobiłem zdjęcie, ponieważ to mi przypominało moment, kiedy w pierwszym filmie, co z ery Heisei Godzilla był w ostatnim filmie, kiedy Godzilla wpadł do wulkanu i zrobiłem <laughs> zdjęcie, jakie to fajne. Ja muszę serio zostawić sobie to na później, więc yy, ja sobie to zostawię jak coś na mema jakiegoś, ale zostawię oczywiście Tytana głośnika na razie. Okej. Dalej. O, tu są pociągi. A tu mogę widać datę, dobra. Szota dwa tysiące dwudziesty trzeci. Tu są pociągi. Ja jechałem siedem... siedem, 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 siedem. I tu zatrzymałem się na zbocznicy i zrobiłem mijankę. Ja lubię mijanki pociągów, szczególnie amerykańskich. Tu zrobiłem uciekiniera. O, tu grałem w monumencie. Ja miałem już wtedy tego, tego Mutosa, ale... Oj. To jest Siu! Siu jest na serwerze! Siu! Jej! Ja to sobie tak grałem, chillowałem sobie. Tu jest Junior, Jet Jaguar. Zlepszyłem Mothra i Mothra larwy. Mothra larwy jako krzyżyk. Here. Jet Jaguar. Ja kiedy zdobyłem Godzilla Ultima. Super Cooper duper wieża z Motry. Dwie larwy i jedna dorosła Mothra. Tu z Mutosem już. Tu jeździłem pociągami.
Tutaj właśnie to. To jest kolejne właśnie, kiedy właśnie głowę tam Muto. Tu. Grałem jako Muto, tu James. Tu, tu, o, to jest scena z tego siedem, to jest alternatywne, co gdyby plan Galvina wypalił. Sprawdźcie ten odcinek, bo fajnie mi wyszedł. O, tu fajnie się trafiło, bo ktoś był właśnie Niemcami wschodnimi, czyli tymi komunistycznymi, a ja się wchłoniłem właśnie w, w tą właśnie zachodnie Niemcy. I tu były zdjęcia. Patrzcie, patrzcie jak śpią. O, Rosja śpi z swoimi dwoma Ukraińcami braćmi. Gram jako Kiryu. O, to jest świat po alternatywnej zimnej wojnie. Zrobiłem to, nawet dałem. Możecie zignorować Bangladesz, ja sobie tak zrandomowo sobie zrobiłem. Tak zamieniłem Bangladesz w takiego buta sobie. No może będzie informacja. Ale po prostu świat bez komunizmu, bez jakiejkolwiek... O! Dobra, to są informacje już. Aha, czyli to jest ostatnia jakakolwiek screenshot. A ten screenshot będzie na pewno upamiętniony jako ostatni screenshot w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jak widzicie, tu mamy Kiryu. Właśnie kiedy ja zabiłem właśnie podczas świąt. To były ostatnie święta kaiyu Uniwerse przed zamknięciem. Na pewno ten event, to wydarzenie na pewno zostanie zapamiętane zawsze, ale na szczęście to nie będzie koniec kaiyu Uniwerse, ale na pewno zostanie zapamiętane jako taki koniec kaiyu Uniwerse, jako takiej gry, takiej jakby, takiej, takiej fandomowej, bo została głównie zamknięta z powodu dlatego, że nie była jakby, nie było, nie miała pozwolenia, żeby używać właśnie tych wszystkich charakterów z kaiyu Uniwerse. Więc niestety tak się wydarzyło, ale powróci gra na pewno przed Godzillą X Kong. Więc oto są jeszcze z dwa tysiące dwudziestego drugiego zdjęcia. To są zdjęcia jeszcze z dwa tysiące... To, to nazwijmy to zdjęcia, screenshoty z Robloxa z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc usuńmy niestety wszystkie screenshoty.
I zostawię teraz screenshoty tylko z dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jeśli chcecie, to może w przyszłości w połowie roku zrobię połowę tych screenshotów z dwa tysiące dwudziestego czwartego i później zrobię pod koniec grudnia albo coś w następnym roku, pod koniec tamtego roku to zrobię jeszcze taką jakby serię, więc to podzielę na dwie części. Ale screenshoty zostały usunięte w większości i to jest jakby taka galeria, gdzie będę mógł przejrzeć sobie właśnie to wideo, bo to zostanie na zawsze w internecie. I mam nadzieję, że wam się to podobało. Nie zapomnijcie dać subika i lajka i cześć!